<laughs> Ten dziadek co idzie, wyjebane. <laughs> Nie wiem. Nie, bo ten drugi bot gdzieś łazi. No właśnie, o! Michał, patrz, to są... No co ty robisz, babo? Ale nie, jebać te boty, naprawdę. Jebać te boty, kurwa! Jebać te boty! Ja pierdolę! Siema, co tam? <laughs> No! Ja pierdolę, co to było? Kurwa. Oni drzwi otwarli, czy... Ja pierdolę, no serio. Nie! No kurwa! Mi Mori mi zrobił, skurwysyn. <laughs> Ale ja się wydodżowałem, co jest, kurwa. <laughs> Jaki ja jestem pojebany w tą grę, co jest? Co mi się odpaliło? O! Ja pierdolę, jakie salto zajebałem!